Siemanko, z tej strony Taktyk. Po takim krótkim wczorajszym odcinku wprowadzającym Was w temat handlu, chciałbym się bardziej zagłębić w temat mechanik handlu na Ones to Watchach, informach, kartach grywalnych oraz kartach potrzebnych do SBC, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka. Punkt pierwszy. Fodery. Właśnie na przykładzie Sergio Busquetsa chciałbym Wam pokazać, jak działała mechanika kart typu fodder, czyli kart wysokooverallowych potrzebnych do SBC. Najpierw oczywiście, gdy nie było żadnego SBC, tak jak w chwili obecnej mamy to w Fucie, FIFA 21. Ta karta oscylowała na pułapie 26-25 tysięcy. Gdy wyszło pierwsze porządne SBC, a było to z tego co pamiętam SBC o ikonę Baby, zaczął się boom. Cena karty drastycznie wzrosła i sięgnęła nawet okolic 53 tysięcy, nawet 54 tysięcy na Xboxie, więc to jest już niebagatelna cena, a zwyżka, którą osiągnęła karta, jest przyrównywana do mniej więcej 190-200% ceny swojej na wyjściu. Zwyżka tej karty trwała około tygodnia, więc na przestrzeni tygodnia karta podrożała dwa razy. I teraz zapytacie się, jak wykorzystać takiego Busquetsa? Otóż dostajecie, nie wiem, na Discordzie, czy to właśnie SNK, czy gdzieś, nie wiem, zobaczycie na Twitterze u mnie przeciek, że takie i takie SBC. Na przykład, przykład z dzisiaj. Na Twitterze opublikowałem post odnośnie tego, że dzisiaj użyjemy SBC o Potma Premier League. I są jeszcze w przyszłości przewidywane dwa SBC. SBC POTM Bundesligi i SBC POTM La Liga. Więc ta karta paradoksalnie może delikatnie zwyżkować już dziś. Także wy to też możecie wykorzystać, że takie fodery, oczywiście SBC overallowo będzie mniejsze, no bo i też ceny są adekwatnie niższe i ludzie mają adekwatnie mniej pieniędzy. Także fodery mogą dawać zysk nawet już dziś. Oczywiście wiadomo, niektóre karty są przeinwestowane, ale myślę, takie karty, które mają jeszcze jakieś tam rezerwy w inwestycjach, dadzą naprawdę fajny zysk od dziś licząc w przeciągu, nie wiem, 6-7 dni. Także to już od Was zależy, w jakie fodery pójdziecie i jakie fodery są już przeinwestowane. To musicie po prostu sobie na chłodną głowę pomyśleć, jakie karty wysokooverallowe są tanie, są popularne I w te karty nie wiem, czy radziłbym Wam inwestować. Po prostu pomyślcie tak nieszablonowo odnośnie foderów. Które karty mają właśnie dobre linki, ale nie są aż tak popularne. Także na tym zakończyłbym punkt pierwszy i przeszedł do punktu drugiego. A punktem drugim są informy. Na przykładzie FIFA 20, bo FIFA 21 ten organizm jeszcze się nie ustabilizował, także wolałbym właśnie odnieść się na chwilę jeszcze do przykładów właśnie z Team of the Week pierwszego w FIFA 20. I otóż wyszedł sobie w Team of the Week pierwszym taki Thomas Delaney. Karta bardzo fajna, karta grywalna, tylko że na początku wiadomo, wypadała z paczek. Ta karta była grywalna, oczywiście każdy ją kupował, kupował. Przestał wypadać z paczek w środę. W środę 25 września, o ile się nie mylę, przestał wypadać z paczek. I od tej pory tutaj delikatna zniżka, ale od niedzieli, kiedy ludzie, już tutaj była premiera, gdzieś 27, ludzie od niedzieli tak przypomnieli sobie, albo gdzieś na Twitterze wypłynęła informacja o nadchodzącej lidze weekendowej. Więc ludzie ruszyli na kupno tego Delaney'a, bo ma bardzo fajne linki z Akanjim wtedy, z Reusem, z Sancho, który był właśnie też meta wtedy. I cena karty tu rosła, tu delikatnie spadła. Przed ligą weekendową znowu środa, czwartek, kupno, cena rośnie. Także też niech to da wam do myślenia. I im dalej od Team of the Week, tym karta wzrasta, bo po pierwsze jest gdzieś w jakiś SBC przepalana, korzystają z niej ludzie, znika z rynku, więc cena adekwatnie automatycznie rośnie. A gdy cena rośnie, popyt na daną kartę też rośnie, bo ludzie myślą, że wzrost, tak pokrętnie dosyć, że wraz z wzrostem, przepraszam, ceny rośnie też grywalność karty. Oczywiście to nie jest współmierne, aczkolwiek no taki tok myślenia, nic na to nie poradzimy i możemy na tym jedynie zyskać. Także macie ewidentny dowód, że im dalej od Team of the Week, tym karta jest droższa. Im dłużej ją przytrzymacie, tym większe jest ryzyko, że po prostu więcej zarobicie. Także tutaj trzeba być po prostu w handlu informami cierpliwym. Tak samo w handlu informami niskooverallowymi. Takimi właśnie, co chodzą po Quicksell. One też w perspektywie czasu, gdy będą potrzebne do SBC, dadzą Wam naprawdę bardzo korzystny, nawet dwukrotny zysk, bo gdy kupicie na przykład sobie jakiegoś tam informa Jaśka na licytacji za 9000, overall będzie dobry, nie wiem, 8, 1, 8, 3, wyjdzie jakiś SBC fajne, to jest bardzo duża szansa, że taki inform zdrożeje. I to będzie dobre, bo wy na tym zarobicie.
Także handel na informach jest bardzo fajny, tylko wymaga cierpliwości. Na pewno, gdy wylicytujecie daną kartę za daną cenę, która będzie dobra, nie stracicie. Możecie jedynie zyskać. Także handel informami polecałbym osobom bardzo cierpliwym, które nastawiają się na pewny zysk, tylko w dłuższym obrębie czasu. Punkt trzeci. Grywalne karty. Tutaj na przykładzie Neymara z FIFA 20 widać jasno. Tutaj wychodzi web app. Ceny nie do końca są stabilne. Tutaj jeszcze nikt nie gra, wychodzi Access. Ludzie grają, cena automatycznie leci w górę. I cena właśnie takiego Neymara, takiej metakarty tutaj będzie zniżkowała. Premiera wiadomo. Jest informacja o pierwszej lidze weekendowej, cena karty w górę. I tak, w czwartek delikatna zniżka, no bo wiadomo, wypada z paczek. Potem znowu liga weekendowa, tutaj jest sellout, niedziela, poniedziałek jest sellout składu, na tygodniu rośnie. W czwartek delikatna zniżka, tutaj piątek, liga weekendowa. I tutaj dalej cena karty rośnie, bo ta karta jest meta, ta karta jest dobra, ta karta jest pożądana, tą kartę każdy chce. Także możecie sobie zastosować tą mechanikę też do FIFA 21, do kart, które właśnie są takie meta, które są dobre, które są używane, które mają kluczowe statystyki bardzo dobre. One w perspektywie czasu, jest event na przykład dzisiaj, jeżeli nie mają kart specjalnych, będą delikatnie zniżkować, ale już gdy wyjdzie informacja o dacie pierwszej ligi weekendowej, tak jak tutaj widzieliście, one będą zwyżkowały. One będą zwyżkowały, bo będą potrzebne do składów. I te karty też będą się trafiały, wiadomo, będą eventy, będą promopaki. I wy właśnie na tych eventach i promopakach możecie zyskać, bo cena z tych paczek właśnie, jak na przykład dzisiaj jest event, będą paczki, cena spadnie. A w perspektywie czasu jest pierwsza liga weekendowa, także tutaj po prostu daję wam do myślenia, że na tych kartach grywalnych zakupionych za dobrą cenę da się zarobić i to naprawdę dużo. Także tutaj handel kartami grywalnymi jest dla osób, które w dosyć krótkiej perspektywie czasu chcą zarobić naprawdę spore pieniądze bez większego wysiłku, bo takie karty naprawdę potrafią dać 20-25% stopy zwrotu w naprawdę krótkim czasie, także tutaj po prostu trzeba być zręcznym, szybkim, żeby zakupić karty w dobrej cenie i mieć wyczuty ten moment sprzedaży, żeby po prostu zmaksymalizować swój zysk. Także tak właśnie wygląda handel na kartach grywalnych. Punkt czwarty. Handel na Ones to Watchach. I tutaj za przykład posłuży mi pan Wissam Ben Yedder, karta Bardzo fajna, bardzo grywalna, bardzo często, bardzo chętnie używana przez graczy FIFA 20. Ona była cholernie metakartą. I tak jak widzicie tutaj, handel na Ones to Watchach odbywa się w dwójnasób. Po pierwsze, jest ta karta, ona chodzi sobie po tam 100 ileś tysięcy, wiadomo. I teraz uwaga, Friday, Saturday, Sunday, niedziela, jest mecz. Ben Yedder strzela, nie wiem, dwie, trzy bramki. Cena karty automatycznie tutaj Tuesday dostaje sobie w środę informa, karta Ones to Watch automatycznie zwyżkuje i cenę maksymalną paradoksalnie <clears throat> osiąga tuż, tuż albo w niedzielę, bo nie mogę tak wycyrklować, w niedzielę po lidze weekendowej. Bo jest paradoksalnie sellout, ale ta cena naprawdę trzyma się wysoko. Potem znowu Ben Yeddera cena spada, bo Ben Yedder gra dosyć średnio, coś tam strzela, ale nie ma go w Team of the Week. Nagle Ben Yedder strzela 2-3 bramki, cena znowu rośnie. I teraz widzicie sobie Ben Yeddera. Cena dosyć fajna. Monaco gra mecz. Gra z jakimiś ogórkami, słabeuszami. Gdy macie wolny budżet, kupujecie sobie taką kartę, tylko nie w dzień meczowy, bo w dzień meczowy ta karta jest już price fiksowana. Ona musi być skupowana sobie adekwatnie wcześniej, bo macie oczywiście terminarz, dobre, bo macie terminarz meczowy, możecie sobie zdecydować, czy daną kartę kupicie, jaka jest szansa, że dana karta, dany zawodnik strzeli tyle i tyle bramek. Daną kartę kupujecie i sobie zyskujecie na niej naprawdę dużo. Potem znowu, wiadomo, karta nic nie gra, mniejsze ryzyko dostania przez nią informa, cena spada. Ale potem karta znowu rośnie i im dalej od eventu Ones to Watch, tym bardziej właśnie jest takie prawdopodobne, że ta karta będzie droższa. Wiadomo, karty, które nic nie grają Ones to Watch, będą chodziły za bezcen, tak jak na przykład w ostatniej FIFA Joelinton. On chodził za bezcen, no bo on nic nie grał, no to wiadomo, w taką kartę się nie inwestuje. Ale jeżeli widzicie, że karta coś gra, że jest szansa na fajny upgrade, kupujecie sobie, trzymacie, strzeli 2-3 bramki, widzicie górkę na rynku. Jeżeli zysk was satysfakcjonuje, a wiadomo, strzeli gola, nie ma takiej pewności, że on będzie w Team of the Week. Także tutaj też możecie go sprzedać i zyskać. Zobaczycie, że strzeli gola, ale spadnie jego cena. Zobaczycie w przeciekach Team of the Week, że możliwe jest dostanie przez niego informa.
Zobaczycie w drugim przecieku w Team of the Week, że jest już w drużynie tygodnia. Możecie sobie skupić ten Ones to Watch, jeżeli karta jest grywalna. Jest bardzo małe ryzyko, że stracicie, a więc nawet jest duże ryzyko, że bardzo fajny zysk z tego wyciągniecie. Także kartami Ones to Watch, podsumowując, można handlować w trójnasób. Można handlować, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, po prostu przez Extinction, czyli przestanie wypadanie z paczek. One wiadomo, coś tam sobie pójdą do góry, robicie tam jakąś masóweczkę, 1000, 2000 na karcie, zysk, no jest ok. Druga rzecz, dzień meczowy, tak jak właśnie mówiłem, strzela gola, bramkę, tylko odpowiednio wcześniej kupujecie, cena automatycznie karty Ones to Watch rośnie, sprzedajecie, nie ma szansy na informa tak do końca, bo ktoś strzelił z napastników więcej bramek. Sprzedajecie, potem widzicie, że jedna karta jest w Team of the Week, kupujecie, przytrzymujecie trochę, sprzedajecie, macie pewny zysk. Także tutaj kartami Ones to Watch można naprawdę na wiele sposobów handlować, jest to fajny sposób, nie wymagający jakoś mocno dużo czasu, tylko bardziej obeznania w piłce nożnej i to, jaki klub właśnie gra, z jakim klubem, z jaką drużyną. A kolejnym punktem tego odcinka są karty, które są potrzebne do SBC. Takimi kartami są właśnie, byli w FIFA 20 Dmytro Czychryński, Pablo Aguilar i Fabian Lustenberger. Także zacznijmy od charakterystyki, którą dana karta potrzebna do SBC. To jest taki cudzysłów manualny, bo te karty, one występują właśnie w solucjach futbinowskich i to doskonale widać. Tutaj dałem przedział czasu taki od 1 kwietnia do 30 maja. Jak cena tej karty potrafi się wahać i jak na tych wahaniach można naprawdę sporo zarobić. Tutaj karta nie chodzi nic, nie chodzi nic. I tu nagle pojawia się w solucji SBC i rośnie sobie do takich 1800 nawet i można ją naprawdę bardzo fajnie sprzedać, dużo zyskać, jak ktoś odwali masówkę. Także myślę, że takie karty po prostu skupować sobie po najniższej. Jeżeli właśnie zobaczycie w solucjach futbinowskich jakąś kartę non-rare i ona niby chodzi po najniższej, skupcie sobie ją po najniższej możliwej cenie. Poczekajcie, aż wasze rozwiązanie SBC z Futbina, które gdzieś tam się przewinęło, przewinęła się ta karta non-rare, powędruje do góry, bo wtedy jest bardzo duże ryzyko, że wasza karta właśnie typu Czychryński, Aguilar czy Lustenberger, tak jak widzicie tutaj, poszybuje do góry, bo solucja wybije na pierwsze miejsce i na takim Lustenbergerze na jednej karcie będziecie mogli nawet, oczywiście teraz Lustenberger rzadko występuje w solucjach, to jest taki przykład, także nie bierzcie tego na poważnie, to nie jest konkretna karta podana, bo to jest przykład z FIFA 20, także FIFA 21 on nie działa. Ten przykład akurat konkretny Fabiana Lustenbergera.
Także było widać, że ciach, solucja podwędrowała do góry, cena karty na Xboxie 4000. A mogliście ją skupić za 500 monet, czy tam nawet za 9, nie, sorki, za 640. Przytrzymać jej trochę, 4000. 500% stopy zwrotu na jednej karcie. Można? Można. Mam nadzieję, że te wszystkie metody, które podałem, spodobały się Wam, że będziecie ich chętnie używać, że bardzo dużo na nich zyskacie, że nakierowałem trochę Was na to wszystko. Także oczywiście to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że wynagrodzicie go łapką w górę oraz skomentujecie, ile już Wam udało się zarobić w FIFA i jaki jest Wasz trade profit. A ja na dzisiaj Wam mówię do widzenia, cześć i serdeczna piona.